Cześć, witam Was w piątek. Zielony piątek, pewnie już większość już myśli o weekendzie. My również, zaraz się pewnie zbieramy do kina, ale jeszcze miksujemy teraz e, koktajl. Koktajl dzisiaj zielony, tak jak mówiliśmy. Trzy dojrzałe gruszki, cztery sześć listków mięty, ja już mam umytą miętę, zresztą gruszki też, i sałatę. Sałata masłowa, rzymska, karbowana, jedna czwarta sałaty. Jeżeli my się sałaty nie boimy, dajemy całą, mamy taką małą mini rzymską, więc dajemy ją całą. Tak naprawdę, słuchajcie, sałata nie zmieni Wam w ogóle smaku. Nie jest to rukola, nie jest to pietruszka, która może, nie dość, że nam zabarwi ładnie koktajl, to też również zmieni smak. Te sałaty, o których mówimy, masłowa, karbowana czy rzymska, one smaku nie zmieniają, ale dadzą nam za to fajny kolor. Więc miksujemy z sałatą, gruszką, yy, miętą i oczywiście pół szklanki wody. Więc co? Idziemy z koksem. Wrzucamy wszystko do koktajlu, do blendera. Ja sobie pokroję na takie mniejsze kawałki. Gruszkę. My gruszkę oczywiście wrzucamy z całym środkiem, wyciągamy tylko ten patyczek. Nie będziemy jej obierać, nie będziemy yy, wyciągać tutaj pestek ze środka. Wszystko ładnie się pięknie zmiksuje. Pewnie i całe gruszki też by się zmiksowały, ale fizycznie chyba by się wszystko nie zmieściło, gdybyśmy próbowali w ten sposób wrzucić. Dlatego też to wrzucam tam troszkę mniejsze kawałki. Będzie po prostu łatwiej. Słuchajcie, bo przy okazji chciałem Wam też powiedzieć, że dzisiaj, jakby ktoś jeszcze nie dołączył do naszego wyzwania, dzisiaj jeszcze możecie to zrobić za darmo i w ogóle dzisiaj jeszcze, to jest ostatni dzień, kiedy możecie kupić magnesy, mag-, magnesy magnetyczne chciałem powiedzieć, magnesy z owocami, warzywami sezonowymi i one są jeszcze dzisiaj w promocyjnej cenie, więc jeżeli ktoś jeszcze nie, nie ma swoich magnesów, a chciałby takie mieć, to oczywiście zapraszam dzisiaj do zakupu, bo jeszcze tylko dzisiaj są w lepszej cenie. Ok, zamykamy i miksujemy. Standardowo będzie głośno. Możemy sobie pomóc. Już mamy zielony kolor. Przejdziemy zaraz. I po miksowaniu. Słuchajcie, bardzo fajny, gęsty, więc nawet taki, którego moglibyście śmiało jeść łyżką. Konsystencją przypomina takie starte jabłko, a w smaku Fajna miętowa gruszka, a tak jak mówiliśmy, sałaty w ogóle, w ogóle nie czujecie. Więc mam nadzieję, że już macie swój piątek za sobą, a jeżeli nie, to szybko do blendera i miksujcie, chwalcie się zdjęciami i przypominam, magnesy i dołączacie dzisiaj ostatni raz za darmo do wyzwania. Miłego weekendu, cześć!